Jeśli planujesz pobyt w hostelu, ale nie wiesz kompletnie, czego się spodziewać, to jesteś w dobrym miejscu. Spałam już w dziesiątkach hosteli na całym świecie. Od tych najbardziej budżetowych po te bardziej premium. Nauczyłam się wielu rzeczy na własnej skórze. Niektórych błędów można było łatwo uniknąć, gdybym tylko wiedziała o nich wcześniej. Dlatego uznałam, że ułatwię Ci życie i zrobię poradnik, który przygotuje Cię na każdą sytuację. Ten film podzieliłam na trzy kluczowe części. Pierwsza część, niezbędnik hostelowy, co spakować do hostelu, czyli lista rzeczy, która ułatwi Ci życie. Zrobiłam Wam checklist, możecie ją ściągnąć w opisie za darmo przed Waszą pierwszą podróżą. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bardzo się starałam. Druga część, czyli Hostel sto jeden. Tam opowiadam, jakie są rodzaje hosteli, jak wyglądają pokoje, czego się spodziewać i tak zwane unspoken rules. Oraz trzecia część z moimi poradami i trikami, czyli jak wybrać hostel, na co zwracać uwagę i jak uniknąć typowych wpadek. A teraz zaczynamy! A więc co zabrać do hostelu? Pierwszą rzeczą, którą warto mieć ze sobą, jest kłódka elastyczna. Niektóre hostele mają schowki na kod lub można kupić albo wypożyczyć od nich kłódkę, ale po co marnować swoje pieniądze, skoro można mieć swoją kłódkę? Dlaczego proponuję kłódkę elastyczną? Już raz się nacięłam, że kłódka, którą przywiozłam do hotelu, była za gruba, po prostu nie pasowała do tej dziurki, do której się zahacza kłódkę, żeby zamknąć schowek. I tak musiałam kupić w hostelu kłódkę. Zaletą kłódki elastycznej jest to, że ona jest chuda i giętka i możecie manipulować tym drutem i będzie pasować do każdego zamka, do każdej dziurki od schowka. Dalej mamy zatyczki do uszu i opaska na oczy. Ludzie przyjeżdżają o różnych godzinach. Wyjeżdżają w nocy, wracają z imprez, czasem hałasują. Dlatego jeśli chcesz mieć good night sleep, to polecam zatyczki do uszu i co najmniej jedną parę na dzień, bo z doświadczenia wiem, że bardzo łatwo się gubią. Next, wygodna piżamka. Ja zwykle mam oversized t-shirt, jakieś krótkie spodenki, ewentualnie właśnie coś takiego długiego jak mam teraz, żeby było Wam wygodnie. Kolejną rzeczą jest powerbank. Funkcjonalność powerbanka w podróży jest oczywista, jednakże w hostelach przydaje się, ponieważ nie zawsze masz kontakt przy łóżku. Więc dobrze jest mieć możliwość ładowania telefonu przy sobie, niż gdzieś w kontakcie, który jest odsunięty i łatwo dostępny dla wszystkich mieszkańców danego pokoju. Już nieraz tak robiłam w takim przypadku, że ładowałam telefon w łóżku z powerbanka, nastawiłam budzik na na przykład trzecią w nocy. W tym momencie telefon miałam już naładowany powerbankiem i po prostu podłączałam ten powerbank z dala od tego łóżka, bo wiadomo, no lepiej, żeby wam ukradli powerbanka niż telefon. Dalej, kable z różnymi końcówkami. W większości hosteli macie wejścia na kable U S B przy łóżku. Dużo hosteli ma również na U S B C, jednakże spotkałam się z sytuacjami, gdzie były wejścia tylko na U S B. I w nowszych iPhone'ach i chyba w Samsungach również, nie, nie jestem pewna dokładnie, są właśnie wejścia na U S B C. I ja się na tym przejechałam, bo miałam tylko jeden kabel Z końcówką U S B C po jednej stronie i po drugiej stronie. Warto zaopatrzyć się w co najmniej dwie takie końcówki. Potem mamy adapter uniwersalny. W zależności do jakiego kraju lecisz, na jaki kontynent, będzie inne wejście do gniazdka. Zaletą kostki uniwersalnej jest to, że nie musisz mieć przy sobie pięćdziesięciu kostek, tylko jedną do wszystkich gniazdek. Moving on. Słuchawki. Aby szanować spokój i sen innych ludzi w hostelu oraz swoją prywatność, jak sobie coś oglądamy na telefonie. Szczoteczka i pasta do zębów, tutaj nie muszę mówić. Dalej mamy żel do mycia i szampon w rozmiarze podróżnym. Niektóre hostele oferują i szampon, i żel, niektóre oferują dwa w jednym, a niektóre nie oferują nic. Zawsze sprawdźcie, czy wasz hostel oferuje szampon i żel do mycia, ale ja i tak zawsze co najmniej połowę butelki przywożę. No w najgorszym wypadku zawsze możecie sobie dokupić. Ale jak przyjeżdżacie w środku nocy do hostelu, jesteście zmęczeni, chcecie się umyć i potem się okazuje, że nie ma mydła, nie ma szamponu, sklepy są zamknięte, no to nie fajnie. Next. Krem nawilżający i S P F. Moja sucha skóra nie przeżyje bez kremu nawilżającego, ja zawsze muszę mieć. No i S P F w szczególności, jeżeli lecicie do ciepłych krajów, gdzie promieniowanie U V jest bardzo silne. Kolejnymi rzeczami na liście to już wedle własnych potrzeb maszynka do golenia, szczotka do włosów, ubrania w zależności gdzie lecicie, jaki klimat, na ile i tak dalej, to się będzie troszkę różnić. Następnie mamy ręcznik szybko schnący. Again, nie każdy hostel zapewni Wam ręcznik. Byłam w takich hostelach, gdzie dawali za darmo, byłam w hostelach, gdzie trzeba było wypożyczyć, a byłam w hostelach, gdzie nie było w ogóle. Ja jednak zawsze lubię mieć swój ręcznik, ponieważ mam z nim trik związany, który opowiem Wam w dalszej części tego filmu. Dalej mamy klapki. Nie bądźcie jak Australijczycy, nie chodźcie na boso, to aż się prosi o grzybicę. Kolejną rzeczą jest bidon na wodę. Ja bez bidonu na wodę w ogóle się nie wyprawiam w podróż, a w ciepłe kraje to już w ogóle. Daje Wam to komfort, żeby mieć wodę zawsze przy sobie i napełniać ją w różnych zbiornikach. Zwykle jest duża dostępność takich zbiorników, oczywiście nie wszędzie. Istotną rzeczą jest to, żeby zawsze zrobić research, gdzie jedziecie i jaka jest tam jakość wody. Teraz jest faza na Bali. Ja na Bali byłam przed kowidem, jeszcze przed tą całą fazą i popularnością, ale tam nie można pić wody z kranu, ponieważ nabawicie się problemów żołądkowych. W ogóle nawet zębów nie można myć tą wodą. Są to rzeczy, o których warto wiedzieć. Jeżeli chcecie, żebym zrobiła Wam osobny film na temat wyprawy w tropiki, w tropikalne miejsca, takie jak Bali właśnie, czy Tajlandia, to dajcie znać. Next, reklamówka na brudy. Pomaga to w ogólnej organizacji rzeczy oraz w zachowaniu higieny. No i wiele hosteli oferuje pranie za jakieś drobne pieniążki. Korzystałam z tych usług wiele razy, jak najbardziej polecam. Dalej mamy małą torbę. Ja zwykle mam bum bag, czyli nerkę. Ja z nerką śpię. Tam mam zawsze paszport, telefon, pieniądze. Swoje najważniejsze rzeczy, bez których się nigdzie nie ruszam, zawsze mam na sobie, muszę je czuć. To są takie rzeczy, które po prostu nie mają prawa się zgubić. Ostatnią na liście mamy apteczkę. Choróbsko to jest najgorsze, co możecie spotkać w podróży. Ja już miałam wiele różnych sytuacji. Moimi must have'ami, które zawsze mam, to jest Stoperan, Nospa Max, Apap Extra, ibuprofen oraz Espumisan. Apap i ibuprofen różnią się od siebie tym, że ibuprofen również działa przeciwzapalnie. Z kolei Apap jest łagodniejszy dla brzuszka, więc to też zależy od potrzeb. Miałam również niespodziewane zapalenie pęcherza, zapalenie dróg moczowych, jak leciałam do Korei. Byłam wtedy trzy godziny na lotnisku w Finlandii. Jeżeli mieliście kiedyś zapalenie dróg moczowych, to jak to się zaczyna, to od razu wiesz, o co chodzi. Nie ma się kompletnie czego wstydzić, jest to bardzo często u kobiet. W momencie, gdy zauważyłam, że coś się zaczyna dziać, od razu poleciałam do apteki, kupiłam furaginum, usiadłam blisko toalety z butelką wody i piłam wodę. Piłam, sikałam, piłam, sikałam, piłam, sikałam przez te trzy godziny i wypłukałam wszystkie bakterie jak ręką odjął. To jest najlepsza rada, pić jak najwięcej wody. A nie wiem, jakbym przeżyła, jeszcze siedząc przy oknie kilkunastogodzinny lot i przepychając się co chwilę do toalety przez tych ludzi. No. Dalej, ja mam zawsze antybiotyk. Duomox zwykle babcia mi zapisuje. To jest antybiotyk na zapalenie górnych dróg oddechowych. Za antybiotykiem zawsze trzeba mieć probiotyk jako osłonę żołądkową. Jest to opcjonalny, ale ja zwykle mam ze sobą. Next, termometr. Warto sprawdzić, czy wasz ból głowy to nie jest przypadkiem początek jakiejś gorączki. Im szybciej zareagujesz, po prostu tym lepiej dla ciebie. Potem Octenisept sto mililitrów, jeżeli nie masz bagażu odprawianego. No i za tym idzie plasterki. Następnie polecam Wam krople do oczu, szczególnie jeżeli będziecie pływać albo nurkować, a jeżeli to będzie woda słona, to już w ogóle piecze w oczy jak cholera. No i tak samo krople do uszu. Jeżeli wiecie, że macie tendencję do zapalenia ucha, ja mam niestety, wtedy najlepiej mieć zatyczki do uszu, one są na ucho pływaka, jeżeli dobrze tłumaczę, don't quote me on that, ale to się chyba tłumaczy ucho pływaka, to są specjalne zatyczki do uszu, które sprawiają, że woda ci nie wpływa do ucha i jest mniejsza probability of zakażenia ucha. Mnie niestety dopadło na Filipinach po nurkowaniu i wtedy użyłam swoich kropelek. Disclaimer. Zawsze sprawdźcie, jakie leki możecie wwieźć do danego kraju. Większość tych leków over the counter, jak Apap, czy Nospa, czy Stoperan, z nimi nie będzie problemu, ale takie antybiotyki już, wasze jakieś prywatne leki na jakieś choroby przewlekłe, zawsze warto sprawdzić lub jeżeli nie jesteście pewni, to po prostu zadeklarujcie na granicy, żeby nie mieć problemów. To wszystko z mojego niezbędnika. Całą listę macie podsumowaną w opisie do ściągnięcia za darmo. Przechodzimy do drugiej części, Hostel sto jeden. Jakie mamy typy pokojów w hostelach? Są typy mieszane, gdzie śpią i kobiety, i mężczyźni, i są typy female only, male only, gdzie śpią albo tylko kobiety, albo tylko mężczyźni. Ja polecam kobietom spać w female only. One są zwykle trochę droższe, więc jeżeli macie możliwość wydać te parę groszy, no czasem parę dziesiąt groszy więcej, to polecam jak najbardziej. Daje to gdzieś taki komfort i spokój psychiczny mimo wszystko. Ja spałam w różnych hostelach, i w mieszanych, i w female only. Generalnie to nie miałam żadnych nieprzyjemnych doświadczeń w tych mieszanych. Zawsze wszyscy byli bardzo respectful, ale rozmawiając z różnymi podróżnikami, spotkałam parę dziewczyn, które miały nieprzyjemne doświadczenia. Jedna dziewczyna, którą spotkałam, powiedziała mi, że jakiś chłopak normalnie wszedł jej do łóżka. No także Nigdy nie wiadomo. Ja z kolei miałam taką sytuację, że wzięłam sobie pokój mieszany, ale okazało się, że byłam tam tylko ja i inny mężczyzna. No to uznałam, że no nie będę sama spać z jakimś typem i był dosyć taki creepy trochę. Krzyczał na jakąś w ogóle pokojówkę. Mówię, o nie, nie ma, nie, w życiu. <laughs> Dalej, są różne layouty łóżek. Są tak zwane dorms, czyli jest open plan, otwarta przestrzeń, są postawione łóżka piętrowe. Takie łóżka często nie mają zasłon. I tu przychodzi mój trik. Czasem dostaje się takie zbędne prześcieradło, takie dodatkowo do przykrycia, albo można się na nim położyć. Ja to prześcieradło sobie zawieszam, tak żeby sobie zakryć właśnie, przynajmniej na poziomie głowy, żeby ludzie mi nie przychodzili, żeby mieć gdzieś trochę więcej tej prywatności. Lub ręcznik właśnie. I mi wyschnie w tym czasie i mam dodatkową zasłonkę. Ale są również takie hostele, gdzie są te zasłony. To już zależy, jaki sobie zabukujesz. Jest również taki typowy open plan, który ma kilka zwykłych łóżek niepiętrowych ustawionych koło siebie. To taki to jest najmniej prywatności, jak tylko as it gets. Kolejnym typem łóżek są pody lub kapsuły. One są mega spoko pod kątem prywatności, bo jesteś totalnie odcięty od wszystkich. Jeżeli nie przeszkadza ci bycie w zamkniętych przestrzeniach, to jak najbardziej pody są spoko. Spałam w podach, dla mnie jest okej. Ale nie więcej niż na dwa trzy dni, bo jest dosyć niekomfortowo z trzymaniem rzeczy i ogólnym funkcjonowaniem. Moim osobistym ulubionym typem łóżek to są zwykłe banki, łóżka piętrowe z zasłonami, które stoją przy ścianie. W momencie, gdy ten bank stoi przy ścianie i masz zasłonę, to masz i miejsce, żeby się ruszyć, unlike w kapsule, i prywatność, więc takie są najlepsze według mnie. Ostatnią rzeczą, którą chcę poruszyć w drugiej części tego filmu, są unspoken rules. Takie ogólne zasady funkcjonowania w hostelach. Nie rozmawiaj przez telefon. Jeżeli chcesz pogadać z kimś przez telefon, to po prostu wyjdź z pokoju, żeby nie przeszkadzać innym ludziom. Masz jakichś znajomych w hostelu, to nie rozmawiajcie głośno. Rozmawiajcie albo cicho, albo po prostu wyjdźcie z pokoju. Podstawowe zasady higieny, szczególnie podróżując w tropikach. Natrafiałam już na śmierdzieli, nie jest to przyjemne, nie jest to fajne. No i oczywiście nie ruszajcie nie swoich rzeczy. Nie chcecie, żeby ktoś ruszał waszych rzeczy, to nie ruszajcie rzeczy innych ludzi. To są takie zasady common sense, ale niektórzy ludzie nie mają takiej świadomości podstawowej, więc warto zakomunikować. Dotarliście do trzeciej części mojego filmu. Wow, jak ktoś to dalej ogląda, jestem w szoku w ogóle. <laughs> Czyli moje porady i zaczniemy od tego, jak wybrać hostel. Ja używam booking kropka com oraz Hostelworld. Ale tutaj jest kluczowy trik. Te strony dają Wam możliwość zobaczenia hosteli w danym rejonie, do którego podróżujecie. Ale mogą być troszkę droższe, przez to, że to jest third party. Dlatego wybierzcie sobie hostel z wielu różnych dostępnych na Bookingu lub na Hostelworld. Potem wygooglujcie sobie bezpośrednio nazwę tego hostelu. Porównajcie ceny I po prostu wybierzcie ten tańszy, obviously. Kolejna rada tyczy się przedmiotów wartościowych. Rozłóżcie sobie gotówkę w dwóch różnych miejscach. Zawsze miejcie coś przy sobie w nerce i coś na przykład w plecaku gdzieś upchnięte na sam dół, żeby nie, nie było łatwego dostępu do tego. I jak już wspomniałam wcześniej, śpię z dokumentami i pieniędzmi i najbardziej wartościowymi rzeczami, z którymi podróżuję, zawsze przy dupci. I z tym jest powiązana kolejna rada: schowek. Gdy opuszczasz hostel lub idziesz spać, zamykaj rzeczy w schowku. Jeżeli twoje rzeczy się nie mieszczą wszystkie do schowka, co jest bardzo częste, bo te schowki są zwykle małe, to po prostu zamykaj w schowku najbardziej wartościowe rzeczy, poza takimi jak dokumenty, takiej drugiej skali ważności. Powiedzmy, jeżeli w pierwszej skali ważności, nazwijmy to, jest paszport, telefon, pieniądze, no to w drugiej skali ważności może być jakieś kolczyki czy aparat. Ja ogólnie staram się nie podróżować z drogą biżuterią, drogimi rzeczami, ale jak już musicie, jak już macie coś takiego droższego, to zamykajcie w schowku, a ciuchy, tam jak macie walizkę czy, czy większy plecak, który się nie mieści, to te ciuchy po prostu niech sobie leżą pod łóżkiem czy obok łóżka, obok was. Lepiej, żeby ktoś wam ukradł bluzkę niż aparat. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ktoś mi coś ukradł i generalnie ludzie się odnoszą do siebie z szacunkiem pod kątem nieruszania nie swoich rzeczy. You never know, lepiej być przygotowanym, better safe than sorry. Jeżeli dotrwałeś do końca, to wow, serio, doceniam. Mam nadzieję, że ten poradnik sprawi, że Twój pobyt w hostelu będzie znacznie łatwiejszy i przyjemniejszy. Pamiętaj, że hostele to jest świetna opcja na budżetową podróż i nie ma się kompletnie czego bać, ale kluczem jest odpowiednie przygotowanie. W większości przypadków spotkasz super ludzi i będziesz mieć niesamowite wspomnienia na całe życie, ale warto zachować zasadę ograniczonego zaufania, szczególnie gdy podróżujesz solo. Dajcie znać w komentarzach, czy spaliście już w hostelach, a może dopiero szykujecie się do tego i czy chcecie film na temat solo podróży. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, dopiero się rozkręcam, także planuję więcej filmów oraz wpadajcie na mojego Instagrama, gdzie dzielę się kulisami z moich podróży oraz codziennego życia z Australii. Bawcie się dobrze i uważajcie na siebie.